Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w nowym odcinku, gdzie pokażę wam, jak wygląda ekipa Fortnite na styczeń, czyli Złoty Jeleń debiutuje w wielkim stylu w styczniowej ekipace Fortnite. E, korzyści dla członków ekipy, no czyli takie same, możecie sobie tutaj oczywiście przeczytać. E, jest chwała, ale jest też złota chwała. Złoty Jeleń walczy w imię zemsty w ekipace e, na styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ekipaka pojawi się u wszystkich subskrybentów pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku około godziny pierwszej. Styczniowa ekipaka Złoty Jeleń wymierza zemstę. Poza strojem Złoty Jeleń w styczniowej ekipace znajdziecie plecak Złoty Strażnik, czyli dokładnie ten, na wypadek gdyby to na was ktoś, to, ktoś chciał się zemścić, oraz kilof ozdobne ostrze, czyli tutaj widzimy, ponieważ wszystko ma swoją cenę, zaatakujcie z zemstą w sercu. Czyli tak to się prezentuje, mamy takiego skinka z takim kilofem, z takim plecakiem, no i oczywiście tutaj chyba styl tego kilofa jak jest co miesiąc, no i oczywiście fałdolce, karnet, no to co zawsze. I to jest tyle, widzowie, także co, jeśli, jeśli podoba wam się ta nowa ekipaka, która będzie w styczniu, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod GGILEON w sklepie, możecie w komentarzu napisać, jak wam się ta ekipaka podoba. A co, ja się z wami żegnam, siemneczko.